Dziękujemy wam za trud wychowania, za to, że wytrzymywaliście z nami przez dwadzieścia i dwadzieścia jeden lat.
Aha. A. Yy, bardzo się cieszę, że mimo tego, że co się działo przez te lata w sumie teraz, tak? Yy, no udało się to wszystko tutaj zebrać, wszystkich ludzi, którym się częściej lub rzadziej widzieliśmy. Yy, I że przez te wszystkie kłótnie i niezgody z mamą, z teściową, z moją mamą, z moim tatą, udało się wreszcie dojść do porozumienia.
I co najważniejsze, chcielibyśmy wam podziękować za to, że daliście nam życie i za to, że jesteście tu teraz z nami, przy nas, wspieracie nas i za to, że kochacie nas całymi, ser- całymi sercami.
I chciałem, i chciałem jeszcze, chciałem um, mamie Joli podziękować za to, że przez tak długi czas nas chowała u siebie <laughs> pod dachem.
Dziękujemy wam.
Bardzo podziękować za cierpliwość, za cierpliwość, w sumie głównie za tą cierpliwość, tak? No bo jej trzeba było mieć naprawdę wiele, żeby to wszystko wytrzymać. Ze mną, z Asią, z nami. I chciałem przygotować swoich rodziców, bo lada moment będziemy siedzieć u nich pod dachem, <laughs> zanim, zanim wyprowadzimy się dalej. Ja, ja wiem, że bardzo się cieszycie.
I, I ostatnie chciałabym podziękować mojemu tacie, który, który niestety nie może być dzisiaj z nami, bo odszedł kilka lat temu
Ale zdążyliśmy go dzisiaj odwiedzić.
i patrzy na nas z góry i na pewno się cieszy, że, że jesteśmy tu i że jesteśmy małżeństwem. Dziękujemy wam, rodzice, i dziękuję, tato.
Mi jest bardzo przykro, że nie miałem okazji go poznać.
Ja myślę, że za tak szczere słowa i w tak ważnej chwili Państwo młodzi zasługują naprawdę na porządne brawa, moi drodzy. Porządne brawa. Państwo młodzi przygotowali dla rodziców skromne upominki, które teraz przekażą. A mikrofony mogą oddać. Chyba że jeszcze mają coś do powiedzenia. A jeszcze nie. Okej.
Trochę przykro, że nie ma z nami żadnego dziadka. No ale na pewno to wszystko obserwują. Wszystkim babciom i babciociom dziękujemy, yy, że mimo wszystko się u nas zjawiły, tak? Naprawdę bardzo nam miło. Dziękujemy też wszystkim gościom, że udało wam się tutaj dotrzeć, e, czy z, gdzieś tutaj z Lubina, z Polkowic, czy z drugiego końca Polski.
I pomimo, że były problemy, obsuwy z czasem, problemy z busem, wszyscy jesteśmy tutaj, wszyscy dojechali i wszyscy się bawią razem z nami.
Mieliśmy, mieliśmy bardzo, bardzo ważne miejsce. Mieliśmy bardzo ważne miejsce do odwiedzenia i mam nadzieję, że to rozumiecie. Eee, bardzo się cieszymy. Zapraszamy do dalszej zabawy.
I dziękujemy jeszcze raz wszystkim.
Dziękuję.
Specjalnie dla rodziców, od państwa młodych.
I've heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, minor fall and a major lift, baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied your flag to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 There was a time when you let me know what's really going on below. But now you never show it to me, do you? I remember when I moved in you, the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Waiting in a car, waiting for a ride door. Night city grows. Look at the horizon. Waiting in a car, Waiting for our door, drinking in love, following the neon signs, waiting for looking at the milky sky. City is my church. He wraps me in its blinding twilight.